Hubert Papaj, prezes Karkonoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, będzie moim gościem w magazynie Pod Lupą, a porozmawiamy o specjalnej ofercie dla mieszkańców Bogatyni i dla mieszkańców powiatu zgorzeleckiego. Zapraszam na rozmowę. Są pieniądze dla mieszkańców gminy Bogatynia, dużo pieniędzy, dzięki projektom, które właśnie Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego pozyskała dla nas, dla mieszkańców. Na co te pieniądze są?
Tak, Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego ma swoją siedzibę w Jeleniej Górze, ale po pierwsze, ponad 30 lat temu zostaliśmy powołani jako spółka samorządu województwa dolnośląskiego, aby działać na rzecz wspierania przedsiębiorczości, integracji i generalnie pomocy dla całym województwie, dawnym województwie niegórskim. A ta część naszego województwa, czyli powiat zgorzelecki, Bogatynia, jest nam szczególnie bliska z tego względu, że tutaj są dedykowane nawet konkretne pieniądze. W bieżącym 2024 roku udało się Karkonoskiej Agencji pozyskać i podpisać wiele ciekawych umów finansowanych z Funduszy Europejskich dla Dolnego Śląska. Są to różnego rodzaju projekty krajowe, realizuję też projekty transgraniczne z partnerami z Czech, z partnerami Niemiec i przechodząc do konkretów. Projekty finansowane ze środków europejskich dla Dolnego Śląska dotyczą zarówno przedsiębiorców, firm, pracowników, ale też osób bezrobotnych poszukujących pracy. Tych projektów jest bardzo dużo. One dotyczą na przykład podnoszenia kwalifikacji zawodowych, potwierdzenia tych kwalifikacji zawodowych, szkoleń z bazy usług rozwojowych, dofinansowania do studiów podyplomowych. To są dodatki też relokacyjne. Świadczymy w ramach tych projektów oczywiście pomoc doradcy zawodowego, pomoc psychologiczną. To jest kompleksowa działalność, która ma na celu po pierwsze podniesienie konkurencyjności dolnośląskich firm, po drugie podniesienie kompetencji i kwalifikacji pracowników i po trzecie podniesienie też możliwości zdobywania nowych zawodów, nowych miejsc pracy przez osoby, które są albo ubogo zarabiające, albo poszukują pracy, albo są zarejestrowane jako osoby bezrobotne.
Mhm. Powiedzmy to jakby wyraźnie, że to są pieniądze dla każdego i dedykowane właśnie dla mieszkańców Bogatyni, powiatu zgorzeleckiego, bo właśnie ten region, ten obszar jest szczególnie jakby wyodrębniony w jednym z projektów, tak?
Tak. Mhm. Tak, najważniejsza rzecz, to co pani redaktor powiedziała.
To są pieniądze generalnie dla każdego. Czyli zgłaszając się do Karkonoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, przedsiębiorca, ten przysłowiowy Kowalski, niezależnie czy on jest zatrudniony, czy szuka pracy, czy zamierza założyć działalność gospodarczą, on od nas zawsze wychodzi z konkretną propozycją. Przedsiębiorcy, jak powiedziałem, mogą dostać dofinansowania w różnym stopniu, od 50 do 80 do 100% nawet, na różnego rodzaju kursy, szkolenia dla swoich pracowników. Dla siebie również, jak prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą i nie tylko. To są szkolenia, kursy, podnoszenie kwalifikacji, które mają sprawić, że ich firma będzie się lepiej rozwijała, będzie bardziej dostosowana do rynku, a przede wszystkim, że będą zdobywali też nowe kompetencje.
No właśnie, bo to nie musi być, te szkolenia, te kursy nie muszą być związane z profilem danej firmy, tak?
Tak bardzo
Można się przebranżowić.
często to są kursy, szkolenia z tak zwanej bazy usług rozwojowych, które mają na celu poszerzenie kwalifikacji, kompetencji, nawet przebranżowienie.
Tam jest wszystko. Przejrzałam tą bazę i tam są i języki, i kursy stacjonarne, i kursy online, także praktycznie wszystko.
Tam jest wszystko, a druga rzecz, bardzo ważna, w bazie usług rozwojowych są podmioty, które też mogą organizować dedykowane kursy, szkolenia. Z nimi należy tylko się skontaktować i ustalić, czy taka możliwość jest, żeby takie szkolenie, kurs było przeprowadzone. To są dofinansowania do studiów podyplomowych dla pracowników, to są różnego rodzaju formy wsparcia dla osób też poszukujących pracy. Przykładowo program Wsparcie na starcie, który ruszył dosłownie 2 miesiące temu, to jest możliwość otrzymania blisko 160 tysięcy złotych, to jest maksymalna kwota, pożyczki na założenie działalności gospodarczej. Jeżeli Kowalski założy tą działalność gospodarczą, to jest szansa, że po roku czasu prowadzenia tej działalności do 50%, ale nie więcej niż około 40 parę tysięcy złotych, będzie też umorzone.
Bardzo dużo.
A pozostała część na bardzo preferencyjnych zasadach do dalszej spłaty. I bardzo dużo osób z różnych części Dolnego Śląska, bo to jest projekt ogólnodolnośląski, korzysta z tej formy. Wcześniej były podobne projekty. Dzisiaj też osoby, które poszukują pracy, które są ubogo zarabiające, które są zarejestrowane jako osoby bezrobotne, mają możliwość otrzymania środków finansowych, czy w formie pożyczek częściowo umarzalnych, czy w formie dotacji na różnego rodzaju aktywności, które mają na celu podniesienie ich atrakcyjności na rynku pracy, a może też, tak jak dzisiaj powiedziałem, założenie własnego biznesu.
Mhm. Czyli firmy i jeśli ktoś nie ma firmy, jest pełnoletni, to jest jakby chyba jedyny warunek, tak? Jest pełnoletni, bez względu na to, czy pracuje, czy nie pracuje, to może też ubiegać się o dofinansowanie.
Tak, nasi specjaliści, nasi pracownicy są przygotowani do tego, żeby każdy, kto do nas przychodzi, Ludzie przychodzą generalnie zadając jedno pytanie: na co mogę pozyskać środki? I my wtedy pytamy, jaka jest sytuacja?
Odpowiadacie, a na co pan chce, <laughs> czy pani?
Tak, czy jest Pani zatrudniona, czy bezrobotna, czy potrzebuje Pani wsparcia finansowego do założenia działalności, do studiów podyplomowych, do dodatku relokacyjnego, podniesienia kompetencji. Czy też jest Pani zatrudnionym pracownikiem i też Pani chciałaby w jakiś sposób poszerzyć swoje kwalifikacje. Czy chce Pani brać udział w projekcie krajowym czy transgranicznym? My mamy środki finansowe z dwóch źródeł generalnie. Pożyczkowe, dotacyjne. To jest Bank Gospodarstwa Krajowego i to są środki centralne oraz Dolnośląski Fundusz Rozwoju, bardziej dedykowane już na Dolny Śląsk przez spółkę, która jest częścią samorządu województwa dolnośląskiego. I te pieniądze są dedykowane na Dolny Śląsk, a część tych środków, na przykład 20 milionów złotych z tych projektów europejskich, jest skierowana tylko i wyłącznie na przykład na powiat zgorzelecki.
Mhm. Czy tutaj znamy jakby liczbę osób, która może być objęta tym wsparciem z naszego powiatu?
To są projekty, które zakładają tysiące osób, tysiące uczestników tych projektów. To są projekty, które w tym roku, w drugiej połowie generalnie bieżącego roku dopiero ruszyły. Pierwsze nabory już się odbyły, kolejne są planowane, nawet na dniach kończą się kolejne okresy rekrutacji, ale to są programy wieloletnie. Najwcześniej kończą się za 2 lata, w 2026, z końcem roku, a niektóre będą trwały do końca 2028 roku. Także wszyscy, którzy by chcieli skorzystać z naszej pomocy, z naszej oferty, mają jeszcze czas. Oczywiście ilość środków jest ograniczona i każdemu też zalecamy jak najszybsze skontaktowanie się z nami i sprawdzenie, z jakich źródeł mogą daną pomoc uzyskać.
Mhm. Preferowane są kobiety, troszkę więcej punktów kobiety dostają i zielone kompetencje, tak?
Kompetencje, tak.
To są też obszary, które jeśli się zdecydujemy na taki rodzaj szkolenia czy wsparcia, to będzie troszkę więcej punktów.
Dokładnie. Wyższy poziom dofinansowania, wyższy poziom dotacyjny dotyczy poszczególnych grup społecznych. Mówimy tu o kobietach, osobach z niepełnosprawnościami, osobach, które są bezrobotne, ale też dotyczy to poszczególnych form wsparcia, czy też zakresów działalności, zakresów szkoleń. I tak jak pani redaktor słusznie zauważyła, najbardziej nam zależy na podniesieniu tych wyższych kwalifikacji, na tych specjalizacjach, które są związane z energetyką odnawialną, z nowymi technologiami, specjalizacjami, z przemysłem 4.0. To jest bardzo szeroki wachlarz tej działalności, tych branż, które są preferencyjnie traktowane. Bo zależy nam na tym, aby ta transformacja w naszym całym regionie przebiegała z korzyścią przede wszystkim dla społeczeństwa, dla tych, którzy są zatrudnieni, dla tych, którzy szukają pracy, aby ten region dalej był jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się w Unii Europejskiej.
Mhm. Pożyczka wiadomo, z czym się wiąże. Wspomniał Pan, że może być umorzona, część może być umorzona, natomiast dotacja to jest tak naprawdę refundacja.
Tak, najpierw muszą być poniesione koszty, następnie w zależności od projektu, w zależności od stopnia, mówimy tutaj od 50 do 90% tej dotacji może być udzielone, w zależności od podmiotu, który aplikuje, w zależności od sytuacji danej osoby, w zależności od tematyki, z jaką przychodzi dany przedsiębiorca, czy pracownik, czy osoba poszukująca pracy. To są bardzo rozbudowane projekty. Ja dzisiaj oczywiście mógłbym Państwu o szczegółach też opowiedzieć, ale proszę mi wierzyć, zapraszamy do zapoznania się z poszczególnymi projektami na naszej stronie internetowej, bo jest ich bardzo dużo, są konkretne, a przede wszystkim do bezpośredniego kontaktu. Tam poprzez krótkie informacje, czego dana osoba potrzebuje, jakiej pomocy, jakiego wsparcia poszukuje, my jesteśmy w stanie zaproponować bardzo dopasowaną pomoc, dopasowany projekt do potrzeb. Dlatego właśnie też to doradztwo zawodowe, ta pomoc psychologiczna, bo często jest tak, że przychodzi przysłowiowy Kowalski, chce założyć biznes, ale poprzez kursy, szkolenia, poprzez naszą pomoc on jest w stanie skonkretyzować swoje plany, zamierzenia, a często je nawet zmienić. Projekty jak Wsparcie na starcie, wcześniej Fundusz Dotacyjny Silesia przykładowo, tam było założone 40 godzin pracy z tą osobą. Przedstawiony był biznesplan, potem były szkolenia, spotkania z osobami z dziedziny prawnych, ekonomicznych, tak żeby ta osoba wchodząca na ten nowy rynek pracy wiedziała, z czym to się wiąże, wiedziała, jakie są szanse, zagrożenia, żeby była jak najlepiej przygotowana, żeby wiedziała, że jej pomysł na biznes ma szansę powodzenia, bo nam najbardziej zależy, żeby te środki były bardzo dobrze, konkretnie wydatkowane, a ci, którzy z tej pomocy skorzystają, żeby z tego też mogli korzystać.
Mhm. No wydaje się, że jakby jedynym tutaj, jedyną najważniejszą rzeczą to są chęci.
Chęci, determinacja i odwaga, powiem szczerze, bo w swoim życiu zawodowym, osobistym spotkałem się z wieloma sytuacjami, że ta odwaga była najważniejsza, ale odwaga taka pozytywna, czyli zrobienie tego pierwszego kroku, czyli jeżeli ktoś szuka nowych możliwości rozwoju, może zadzwonić do KAR-u, może dostać dofinansowanie właśnie do tych studiów podyplomowych, do tych kursów.
Czyli tak dmuchacie w skrzydła.
Tak, może się otworzyć na nowe doświadczenia zawodowe, może zdobyć nowe kompetencje, może przebranżowić się generalnie. Przedsiębiorcy mogą też unowocześnić swoje firmy, spowodować, że ich pracownicy zdobędą nowe kwalifikacje, nowe możliwości działania, świadczenia usług. To są pieniądze, to jest ostatni tak dobry okres programowania. Bo ta perspektywa 21-27, która będzie jeszcze o parę lat prawdopodobnie wydłużona, chyba ostatni raz proponuje taki poziom dofinansowania, bo Polska i Dolny Śląsk również, no coraz bardziej się rozwija. Ta średnia stopa wynagrodzenia, średni poziom wynagrodzenia rośnie i porównując do Unii Europejskiej, coraz mniej tych środków pomocowych na takim atrakcyjnym poziomie dofinansowania dotacyjnym będzie do nas spływało.
Będzie spływało. Mhm.
My już nie jesteśmy tym Regionem, który był przedakcesyjny, teraz jesteśmy tym regionem już rozwijającym się, rozwiniętym i dlatego te środki pomocowe w następnych okresach programowania będą raczej na mniej korzystnych zasadach. Teraz ostatnie 3-4 lata, aby naprawdę z tego skorzystać.
Nie warto zwlekać.
Nie warto zwlekać, warto być odważnym, warto pomyśleć o przyszłości generalnie i warto skorzystać z tej pomocy. To, co nas bardzo cieszy, że przedsiębiorcy, osoby fizyczne, które do nas trafiają i uzyskują tę pomoc, to potem są naszymi stałymi klientami. My dzisiaj, Karkonoska Agencja ma ponad 300 umów pożyczkowych. Dla przedsiębiorców, którzy brali pożyczki na środki obrotowe, inwestycyjne, na rozwój, na likwidację barier architektonicznych, na fundusze dostępności, to jest ponad 300 umów, to jest blisko 100 milionów złotych. Ci ludzie, przedsiębiorcy zobaczyli, że można skorzystać z tych środków. I dzisiaj jesteśmy w Bogatyni, w powiecie zgorzeleckim i robimy takie spotkania też z przedsiębiorcami, z mieszkańcami w wielu miejscach na tym terenie, aby uświadomić, że jest szansa skorzystania z tych środków. A najważniejsza rzecz, czy to są fundusze pożyczkowe, czy te dotacyjne, czy środki europejskie, złożenie wniosku nic nie kosztuje, rozpatrzenie wniosku nic nie kosztuje, przyznanie dotacji, pożyczki nawet nie jest związane z żadnymi kosztami, czyli na samym końcu nie ponosi żadnych kosztów związanych z całą procedurą. My jesteśmy od tego, aby w tym właśnie potencjalnym beneficjentom pomóc.
Próbowałam, więc wiem, że jest personel bardzo życzliwy i przychylny i pomaga, także naprawdę no, trzeba przejść przez ten proces dokumentów, wypełniania i tak dalej, i tak dalej.
Tak jest.
No, to zawsze jest przy ubieganiu się o pożyczki, dotacje i inne formy wsparcia, ale wiem, że personel jest przychylny, że to da się zrobić.
Tak. Wymogi formalne nie zawsze zależą od nas, czy to są środki zewnętrzne. Otrzymujemy wykaz dokumentów, wniosków, o które musimy prosić potencjalnych wnioskodawców, ale my staramy się z nimi razem też wypełniać. Pokazujemy, gdzie, jak należy postąpić, jakie zaświadczenia, jakie dokumenty należy zdobyć i naprawdę robimy to bardzo przychylnie. Nam też na tym zależy. To jest misja Karkonoskiej Agencji. My też realizujemy pewnego rodzaju zobowiązania, wypełniamy te umowy, które podpisujemy, a najbardziej nas cieszy rosnąca liczba naszych beneficjentów. W ostatnich 5 latach Karkonoska Agencja zrealizowała blisko 30 projektów na blisko 100 milionów złotych, a tych pojedynczych beneficjentów to było około 10 tysięcy. Jesteśmy jedną z bardziej dynamicznie rozwijających się i działających agencji, a obszar naszego działania to już nie jest tylko Dolny Śląsk. Likwidacja skutków powodzi, tej, która miała miejsce w zeszłym miesiącu, to Karkonoska Agencja pomaga przedsiębiorcom na całym Dolnym Śląsku oraz w województwie lubuskim.
Fundusz Dostępności to pół Polski korzystało z tych środków, które miała Karkonoska Agencja. Fundusze pożyczkowe, wsparcie na starcie, pożyczka obrotowa, rozwojowa, to jest województwo dolnośląskie i lubuskie. My staramy się być wszędzie tam, gdzie jest taka możliwość.
Mhm. To, co dotyczy jeszcze mieszkańców Bogatyni i powiatu zgorzeleckiego, to jest projekt, który realizujecie, a o którym my tutaj mało wiemy, Zielona Przyszłość Pogranicza wraz z partnerem niemieckim. O co chodzi? Co chcecie nam tutaj zaproponować? Co chcecie nam zrobić?
To jest projekt, który jest pewnym pokłosiem wcześniejszych naszych działań. Poprzedni projekt nosił nazwę Energy Trans i był realizowany poprzez Karkonoską Agencję oraz Ministerstwo Współpracy Wspierania Gospodarki z Saksonii i inne podmioty. I on miał na celu określenie kierunków zmian w tym obszarze pogranicza dolnośląskiego i saksońskiego. Dzisiaj kontynuujemy tę pracę i dzisiaj ten projekt, nowy projekt nosi nazwę Zielona Przyszłość Pogranicza i on dotyczy opracowania koncepcji rozwoju tych terenów, to znaczy w jakim kierunku będą te zmiany strukturalne, te zmiany ekonomiczne, też no jakby branżowe, przemysłowe postępowały, w jaki sposób przedsiębiorców, ale też mieszkańców do tego przygotować, jakie potencjalne szanse można im zaoferować, jak te zmiany powinny przebiegać, jakie są potrzebne formy wsparcia.
Mhm. Czy to jest projekt badawczy, czy...
To jest projekt częściowo badawczy, bo jego oczywiście jednym z efektów będą różnego rodzaju opracowania, analizy, strategie. Z drugiej strony to już jest projekt bardzo konkretny, bo w ramach tego projektu odbywają się różnego rodzaju konferencje, ale też giełdy. Najbliższa giełda, takie forum kooperacji firm z Polski, Czech i Niemiec, będzie miało miejsce na przykład 14 listopada w Karpaczu, gdzie no, już mamy zarejestrowane ponad 200 firm. Ci przedsiębiorcy z całego tego naszego obszaru wspólnego, Saksonii, Dolnego Śląska, krajów czeskich, przyjeżdżają i mają za darmo możliwość zorganizowania spotkań, takich szybkich rund stolikowych, gdzie każdy przedsiębiorca może wcześniej poprzez takie narzędzie internetowe Forum System dobrać sobie kilkunastu partnerów do rozmów. Przyjeżdżają poprzez te 3-4 godziny, szybkie 15-20 minutowe rozmowy, nawiązują kontakty gospodarcze, a do tego tak, a do tego oczywiście jest dołożona jeszcze część konferencyjna, czyli panele dyskusyjne, prezentacje firm i rozmowy na temat warunków ekonomicznych, prawnych, prowadzenia działalności gospodarczej na tym terenie i generalnie przyszłości.
Mhm. Wymiana kontaktów, wymiana wizytówek.
Zapraszamy przedstawicieli władz samorządowych centralnych z Polski, z Saksonii, z Czech, będą marszałkowie, premierzy, ministrowie. Oni będą nam też pokazywać, w jakim kierunku te zmiany idą, aby nasze przedsiębiorstwa, ludzie, mieszkańcy Wiedzieli, jak się do tego przygotować, przystosować i jak z tego skorzystać.
Mhm. Można jeszcze się zarejestrować.
Tak,
Firmy z Dolnego Śląska mogą, także z Bogatyni, z powiatu zgorzeleckiego mogą przyjechać. Chyba do 27 października jest.
rejestracja jeszcze jest otwarta, oczywiście liczba miejsc ograniczona.
Mhm.
Poprzez takie narzędzie internetowe forumsystem.eu oraz przez naszą stronę internetową, gdzie są odnośniki i linki, można zarejestrować się i zapraszamy serdecznie do udziału. Jest to największa giełda B2B w tej części Europy, śmiem stwierdzić, oraz bardzo ciekawa konferencja, na której, jak powiedziałem, będą prezentacje firm z Polski, z Czech, z Niemiec i będą spotkania, rozmowy, dyskusje, prezentacje przedstawicieli władz samorządowych, państwowych, którzy będą odpowiadać na nasze pytania, czyli w jakim kierunku zmierzamy, z jakich środków możemy korzystać, jakie są perspektywy rozwoju, szanse, zagrożenia i jak mamy się do tego przygotować.
Mhm. Ale też wszystko jakby w kontekście współpracy polsko-czesko-niemieckiej.
Tak, Karkonoska Agencja realizuje projekty bilateralne. Z jednej strony są to projekty z Saksonią generalnie, czyli Wyższą Szkołą Zittau-Görlitz, TGZ Bautzen, Zielona Przyszłość Pogranicza. Mamy też z Międzynarodowym Centrum Spotkań San Marientalem, Karkonoską Akademią Nauk Stosowanych i KAR-em oczywiście projekty dotyczące seniorów. Z partnerami czeskimi realizujemy projekty związane z gospodarką, z wymianą młodzieży oraz lokalne festiwale smaków, wystawy produktów regionalnych. Także ta współpraca jest bardzo szeroka w zależności od osi priorytetowych i środków, które są na to przeznaczone. KAR z racji położenia, bo leżymy w tak zwanym tym obszarze wsparcia, to jest dawne województwo jeleniogórskie, powiaty Saksonii, część tutaj Republik Krajów Czeskich, my mamy możliwość aplikowania o te środki i skutecznie to realizujemy.
Mhm. No i wspomniał już Pan o pomocy dla powodzian. Tutaj w naszym powiecie też jest trudna sytuacja. Też mieliśmy miejscowości i mieszkańców, których powódź dotknęła i też oferujecie Państwo pomoc powodzianom.
Tak. Karkonoska Agencja rozpoczęła nabór dla wszystkich firm, które zatrudniają do 50 osób, a które działają na obszarze objętym klęską żywiołową, jaką była powódź. Jest to specjalne rozporządzenie Rady Ministrów, które te obszary wymienia. Jeżeli firma funkcjonowała, funkcjonuje na tym obszarze, może zwrócić się do Karkonoskiej Agencji. Poziom pomocy finansowej jest określony na kwotę do 50 tysięcy złotych. I to jest pożyczka, ale po pierwsze może być umorzona nawet w 100%, po drugie jest bardzo szybki okres jej wypłaty i po trzecie mogą z tego skorzystać wszystkie firmy, które potrzebują pieniędzy na pokrycie szkód w majątku trwałym, obrotowym, na przystosowanie, wyremontowanie pomieszczeń do produkcji, do działalności, do świadczenia usług, a jeżeli nawet te pomieszczenia, te lokalizacje nie nadają się już do tego, to te środki można wykorzystać, aby adaptować, przystosować inne nieruchomości. To są dwie rzeczy potrzebne. To jest zaświadczenie z urzędu gminy, miasta o poniesionej szkodzie, I dwa, wycena, bo my się opieramy na wycenie. I te 50 tysięcy to jest różnica pomiędzy, w przypadku firmy ubezpieczonej, przepraszam, pomiędzy tym, co firma otrzymała z ubezpieczenia, a realnie poniesioną szkodą, a w przypadku podmiotu, który nie był ubezpieczony, to pokrywamy do 75% szkód, które ta firma z tego operatu szacunkowego, z tej wyceny mogła ponieść. Nie więcej niż 50 tysięcy złotych. Jeżeli nawet te 25% będzie podlegało spłacie, to to jest na nieoprocentowanych ratach przez okres 3 miesięcy. A okres rozliczeniowy to jest 6 miesięcy, pół roku. I też poprzez ten okres do 6 miesięcy od zaistnienia tej szkody, od zaistnienia powodzi, te firmy mogą się do Karkonoskiej Agencji zgłaszać.
No czyli co, zapraszamy na stronę internetową kar.pl i tam mnóstwo się dzieje, bardzo dużo informacji ciekawych i trzeba sprawdzać na bieżąco, bo co chwilę nowe nabory, nowe konkursy, nowe oferty tak naprawdę dla mieszkańców.
Cały czas, dokładnie jak pani redaktor stwierdziła, cały czas na naszej stronie internetowej są ogłoszenia o prowadzonych naborach, o rozpoczynanych projektach, o planowanych działaniach. W przypadku kwestii powodziowych też tutaj kontaktujemy się z lokalnymi gminami i w Urzędzie Miasta i Gminy Bogatynia też takie formularze dzięki uprzejmości pana burmistrza będą do dostania, do otrzymania. W wielu miejscach też nasi przedstawiciele przyjeżdżają, organizują spotkania. Prowadzimy taką działalność szeroką rekrutacyjną. Strona nasza na mediach społecznościowych też aktualnie przedstawia to, czym się zajmujemy. Także zapraszam wszystkich do śledzenia naszej działalności, a przede wszystkim do kontaktowania się, do tej odwagi nawiązania tego pierwszego kontaktu i nawet tylko zgłoszenia, że ktoś jest zainteresowany daną formą pomocy, a my sami dopasujemy dany produkt najlepiej jak tylko potrafimy do potrzeb danego klienta, danej osoby.
Trzeba skorzystać.
Zapraszam serdecznie.
Żal nie skorzystać.
Działamy bardzo szybko, pochwalę się, skutecznie otrzymujemy wiele wyróżnień, nagród, ale nas najbardziej cieszy jedna rzecz, że te pieniądze są dobrze wydatkowane, że jeżdżąc potem w teren, w region, widzimy tych przedsiębiorców, którzy rozwinęli swoją działalność, widzimy te firmy, które rozpoczęły swoją działalność. Spotykamy się z przedsiębiorcami, którzy kiedyś zaczynali dzięki środkom karowskim swoją przygodę z biznesem. To naprawdę cieszy i widzimy tych od dzieci, młodzieży, którzy biorą udział w wymianach, poprzez przedsiębiorców, aż do seniorów, którzy korzystają z tych środków europejskich. No, należymy do Unii Europejskiej, mamy możliwość absorbowania tych środków, należy je wykorzystywać, należy z nich korzystać, bo naprawdę jak ktoś jest w tym dobry, skuteczny, to odbywa się to z korzyścią dla całego regionu.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.